Dzień dobry, dziś chciałbym Wam pokazać, jak w Mondeo 2-litrowy diesel 150 koni silnik EcoBlue z automatyczną skrzynią biegów, czyli poliftowe Mondeo z tym innym silnikiem niż DW10F, to jest silnik po prostu EcoBlue Forda. Wersja 150-konna, podnieść moc na 180 koni, czyli tak, uruchamiamy ForScan, łączymy się z autem, ja tu już mam profil, będzie dużo szybciej. Patrzymy, czy są jakieś błędy, nie ma błędów, klikamy tutaj w ten mikroprocesor, wybieramy konfiguracja modułu PCM, klikamy na dole ikonkę Play i tak jak widzicie Engine Type. Tu macie 150 koni, klikacie na to dwa razy, rozwijacie i ustawiacie 2.0 Panther Diesel B 180 koni. Klikacie ptaszkiem potwierdzając. Zapłon jest włączony cały czas, sam zapłon, silnik ma być wyłączony. Teraz klikacie pisz, tutaj w tym miejscu klikacie pisz, potwierdzacie zmianę parametru, czekacie chwilkę. Tyle, auto ma 180 koni. Z ciekawostek, ABS-u nie zmieniacie, wszystkie poliftowe Mondea mają, nie wiedzieć dlaczego, ABS ustawiony na 150-konną benzynę. Taki mają moduł ABS, tego nie zmienimy. Wychodzimy tutaj tym krzyżykiem, tym kwadracikiem z kodowania PCM-a. Odczytujemy błędy jeszcze raz. Nie ma żadnych błędów. Uruchamiamy samochód, tak jak teraz. Odpalił bardzo ładnie. Czytamy błędy. Nie ma żadnych błędów po tej modyfikacji. Cieszymy się autkiem 180-konnym. Jeżeli się podobało, łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.